Adam Mickiewicz do Joachima Lelewela z okoliczności rozpoczęcia kursu historii powszechnej w Uniwersytecie Wileńskim dnia dziewiątego stycznia tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku. Na początku jest jakaś treść po łacinie. Nie przeczytam tego, ponieważ nie potrafię. Znajdziesz to w opisie. O długo modłom naszym będący na celu, znowuż do nas koronny znidziesz, Lelewelu, i znowu cię obstąpią pobratymcze tłumy, abyś naprawiał serca, objaśniał rozumy. Nie ten, co wielkość całą gruntuje w dowcipie, rad tylko, że swe imię szeroko rozsypie i że barki księgarzom swymi pismy zgarbi. Nie taki ziomków serca na wieczność zaskarbi, ale kto i wyższością sławy innych zaćmi i sercem współrodaka żyje między braćmi. Lelewelu, oboim jak ci zrównać blasku, szczęśliwyś i w przyjaciół, i w prawd wynalazku. Oto nad wiek młodziana przerosłeś niewiele, tobie mędrszemu siwe zajrzą Matuzele. Imię twoje wybiegło za chrobrego szranki, między teutońskie sędzie i bystrzejsze franki. A jak mocno w litewskim uwielbianyś gronie publicznie usta nasze wyznają i dłonie. Już długo z sal uczonych wracało na sucho, łakome, a przez ciebie znarowione ucho. Zacznij słynąc cudami dla uczniów natłoku, coś je tylekroć sprawił w onegdajszym roku, gdy twoim czarodziejskim użyciem sposobów greckie i Rzymian cienie ruszałeś spod grobów. Wstają z martwych, przechodzą na prawdy zwierciadła, od czoła ich Plutona przyłbica odpadła i żelazne na piersiach łamią się pokrycia, w których myśli i chęci taili za życia. Oto mędrzec Fedona, to Persów zabierca, patrzym w bezdenność myśli, w labirynt ich serca. Tam iskra światła, ówdzie nasiona potęgi, gdy je zdarzeń pomyślnych wzmaga oddech tęgi. Iskra łunę roznieca, z nasionek wylęga, olbrzym dosięgający brzegów ziemiokręga.
Tak dzielne geniusze panują nad światem. Teraźniejszość upada przed ich majestatem. Stworzenia, które kiedyś przyszłość mętna, niosą kolor ich blasku lub ich razów piętna. Ale równa jest wielkość, czy to światu władać, czy skutki wielkiej władzy nad światem wybadać. Nieraz miasto w podziemną rozpadlinę gruchnie, słońce kirem zachodzi, woda płomień buchnie. Przecież ich źródła dociec umie arcyrzadki, a na podobnej liczbie jeszcze gorzej zbywa, coby, różnego wątek spajając ogniwa, potrafili wybadać za rozsądku wodzą, jak się z przyczyny wspólnej różne skutki rodzą, jak podziemny wypadek morzem zakołata i niebiańskiego sprawi zaburzenie świata. Z mniejszości postępujmy ustawnie do góry, z martwej przejdźmy w krainę żyjącej natury. Kędy ludzkość jest światem, żywiołami duchy, jak śledzić przyczyn, związać następów łańcuchy. Tu zaćmi nieskończona różność widowiska, tu po obcych świadectwach droga myśli śliska, a bóstwo prawdy skąpiąc nagiego promienia, pełni swojej nie raczy ukazać spod cienia, bo jej trudno dostrzeże, choć kto oczy wlepi, od dzieciństwa jesteśmy długo na nią ślepi. Skoro zaczniem przezierać, że nie dosyć bystrze, podejmują się obcy nam usłużyć mistrze i szkła swojej roboty wsadzają na oko, przez które widać szerzej i więcej głęboko. Ale jaką im barwę dał mistrz wynalazku, w takim wszystkie przedmioty okazują blasku. Stąd cudze malowidła, własne wzroku skazy, omyłką nad zewnętrzne przynosim obrazy. Człowieku, sługo wieczny, bo nie tylko zmysły, ale i sądy twoje od drogich zawisły. Pierś dziecinną ojcowskie napełniają uczucia, gdyś młody uciskają zwyczajów okucia. Nieraz myślisz, że zdanie urodziłeś z siebie, a ono jest wyssane w macierzystym chlebie. Albo nim nauczyciel poił ucho twoje, zawżdy część własnej duszy mieszając w napoje, a tak, gdzie się obrócisz, z każdej wydasz stopy, żeś znad Niemna, żeś Polak, mieszkaniec Europy.
A słońce prawdy wschodu nie zna i zachodu, równie chętnie każdego plemionom narodu i dzień lubiące każdej rozszerzać ojczyźnie, wszystkie ziemie i ludy poczyta za bliźnie. Stąd, kto się w przenajświętszych licach jej zacieka, musi sobie zostawić czystą treść człowieka, zedrzeć wszystko, co obcej winien jest przysłudze, własności okoliczne i posągi cudze. Ku takim pracom niebo dziejopisa woła, odważają się liczni, ale któż wydoła? Tylko sam, komu rzadkim nadało się cudem złączyć natchnienie boskie z ziemianina trudem, nad burzę namiętności interesu sieci, z pomroków ducha czasu nad gwiazdy wyleci. Uważa, skąd dla ludów przyszła ryknie burza, albo się pod otchłanie przyszłości zanurza, grzebiąc zapadłe wieków odległych ciemnoty, wykopuje z nich prawdę kruszec szczerozłoty. Lelewelu, rzetelną każdy chlubę wyzna, że ciebie takim Polska wydała ojczyzna. Na świętym dziejopisa jaśniejąc urzędzie, wskazujesz nam, co było, co jest i co będzie. Pierwszy towarzyskiego widzim obraz stanu, od łożyska Eufratu po wieżę Libanu, na równinach niedzielonych żadnymi przegrody, tam naprzód wielkie ciało zrosły się narody. Zaraz na karku onych ciemięscy usiedli, miasta wałem, a ludy łańcuchem obwiedli. Ówdzie między wysepki i morskie rękawy drobny Greczyn urządzał pospolite sprawy, ruchem do mirodońskich podobny zwierzątek, od których słusznie mniemał wyciągać początek. W cudzych obsiada miastach, lecz sam je bogaci. Przychodnim bogom swojskie nadaje postaci. Dla nieznanych cór nieba pierwszy w jego rodzie wystawiono piękności kościół i swobodzie. Tych natchnieniem Helenin, gdy piersi zagrzewał, walczył, rozprawiał, kochał, nauczał i śpiewał. Lecz już medońska szabla okrąża dookoła. Bałwanowi wschodniemu świat uchylił czoła. Trzaskiem samowładnego napędzona bicza wali się od Kaukazu zgraja niewolnicza. Kserkses ludy podeptał, miasta porozwalał, morza flotą zahaczył, lądy tłumem zalał. Wtem z małej chmurki greckiej, gdy pioruny padną, rozprysnęły się tłumy, floty poszły na dno.
Zgubnego Europejczyk umknąwszy rozgromu, poszedł Azyjana nękać w jego domu, a na perskie węzgłowia upuściwszy skronie, drzemał i na bok rzucił ordzewiałe bronie. Tak swobodnie sennego zabrali w łańcuchy wilcze Romula plemię italskie pastuchy. Kłótliwi przez własne wyuczeni zwady, jak gwałtem, jak chytrością wyniszczać sąsiady. Ustawni napastnicy we chwilach pokoju ramiona do nowego krzepili rozboju, albo darli się z sobą w ten czas tylko w zgodzie, kiedy z połem o cudzej przemyślali szkodzie. Lecz skoro zapaśnikom przeciwnych nie stało, z otyłości próżniackiej coraz słabnie ciało. Rzym pastwi się nad światem, a tyran nad Rzymem. Świat rzymski obumarłym staje się olbrzymem. Któż w nieżyjących zwłokach nowy duch roznieci? Wy, ogniste spod lodów skandynawskich dzieci. Oto senior, pełnym odziany kirasem, niosąc kopiją w toku, różaniec za pasem, pobożności oddany kochance i chwale, pod dach gotycki ściąga na ucztę wasale. Damy wskazują wieńce, bardy w lutnie dzwonią, młodzież kopije kruszą albo w pierścień gonią. Czulsze serce niż u nas biło im spod stali. Oni najpierwsi z niebios miłość przywołali, serdeczną i za dawnych niecenioną wieków, u duchownych herbów i cielesnych Greków. Oni, kiedy praw słaba chwieje się budowa, krzepili ją łańcuchem rycerskiego słowa. Aby naprawiać krzywdy, piękne zyskać względy, ważyli się na puszce i zamorskie błędy. Nowe herby z odległych przynosząc turniej lub krwią kupując palmę męczeńską w Judei. Tymczasem na ich zamkach zasiadły opaty. Ksiądz cisnął się do celi, a mniszka za kraty. Na wystrzał buli z tronów spadały korony. Rzym powtórnymi ziemię opasał ramiony. Aż królowie zadały przez pułkowe władze śmierć domowym rozruchom i obcej przewadze. U ludów, gdzie społeczny gmach na pismach wsparty, panów i sług powinność objaśniły karty.
Takie na albiońskim spisano ostrowie i takie Jagiellony dali nam królowie. Ale po innych władzach samowładna stopa buntujące się paniki zniżyła do chłopa. Hiszpański dalej zrobił od brzegów Gadesu, doścignął aż do światów nieznajomych kresu. Tam co rok z flotą chodzi, nowe skarby kopie i żelazami całej pogroził Europie. Naprzeciw chęciom jego inne pany dążą, to otwarcie nastają, to się milczkiem wiążą. Wzajem sobie nieufni, ustawnymi czaty, dla własnych zysków cudzej łaknący intraty. Oko ich zawżdy czujne, broń wiecznie dobytą, co jeden z rąk upuści, wnet dziesięciu chwyta. Jeśli nie miał zawadzić kędy ząb łakomy i sąsiednie pokojem zakwitnęły domy, pokłócą w dzień mieszkańców, w nocy ogień kładą. Przybiegają ratować i ratując kradną. Wszystkie ziemie i ludy ze swe mając spadki, rozdzielają na sprzedaż wiano albo datki. Raz jako napastnicy, znowu jak obrońce, czasem dla okrągłości cudze rwali końce. Taką w całej Europy szły koleją sprawy, nim dojrzały w wulkanach nadsekwańskich lawy. Tam zadawiony ucisk, ponawiane skargi, wieczne państwa świętego z doczesnym zatargi, wyskoki głów myślących, zapały młodzików, duma państw, rozkutych wściekłość niewolników, a jak ziemia ciężarna sprzecznymi nasiony, z potwornymi niegdyś cielskiem rodziła pytony. Tak z pomąconych chęci i myśli natłoku, rewolucyjny galów wylagłeś się smoku. Darmo go przemoc złamie i w piasek zagrzebie, posiane kły mścicieli odradzają z siebie. Kłótliwa wschodzi zgraja, w jednych chęć urasta, platoniczne po ziemi odbudować miasta. Drudzy skarbce do nowej znosili budowy, żeby nich potem własne poczynić obłowy. Gdy przeciwników szyję zgięli albo zsiekli, poszli cudzą przelewać, własną krwią ociekli. Z gminowładnego wzleciał ptak cesarski gniazda i krwawa legionów zabłysnęła gwiazda. A choć teraz skruszone olbrzymi zachodnie, jeszcze na ziemię krew ich może działać płodnie. Gdzież jestem, Lelewelu, jaka chęć uniosła opiewać morza, których nie tknęły me wiosła.
Poziomy płazik orlej nabrawszy ochoty, uczczone myśleń twoich naśladować loty. Wyręczaj mnie, bo w polskim dziejopisów kole wyniosły jesteś stanąć mający na czole. Ty, co nie dozwoliłeś tylu księgom kłamać, z samego kłamstwa prawdę umiejąc wyłamać. Znasz lepiej trudne twojej nauki ogromy, słodkość jej owoców sam lepiej świadomy. Głosem, który okrzyki i przeklaski wzniecisz, powiedz, jak tam zaszedłeś, skąd tak rano świecisz. Na wierzchy, gdzie Parnaska trzyma cię opoka, zwabiaj niższych łagodnym twego blaskiem oka. Niejedne już zyskałeś z godniejszych rąk wieńce, nie gardź tym, jakimi wdzięczni składają młodzieńce. I daruj, jeśli będziem chwalić się po światu, że od ciebie wzięliśmy ten wieniec kwiatu.